Proszę, zobaczcie, jak ona wygląda z tej strony, ta ścianka. No coś wspaniałego. A przeniosę Państwa jeszcze do mojej oranżerii, do małej szklarni, która jest naprawdę niedużych rozmiarów. Wymarzyłam ją sobie 2 lata temu. Pieniążki przyoszczędziłam i mąż mi ją złożył. Zobaczcie, jak prezentuje się pięknie tutaj, jeżeli chodzi o zewnętrzne <laughs> jej tutaj oblicze. Natomiast w środku typowa oranżeria. Są tylko dwa pojemniki takie budowlane, w których właśnie, co ja tutaj uprawiam. Aktualnie uprawiam sałatę po jednej stronie, a po drugiej mam pietruszkę na natkę. Natomiast nie mam tutaj kwiatów. Wcześniej miałam w doniczkach kwiaty. Za duże były, za wysokie temperatury były. Wyniosłam je tutaj na zewnątrz. Natomiast w środku uwielbiam pić kawę przy tym oto stoliku, siedząc na tym oto krześle. Och, tu teraz jest spokojniej, już tak nie wieje, jest dużo cieplej. A w środku mam również taki regał mały, na którym ustawiam sobie podręczne rzeczy. Natomiast tutaj tak oto sobie przesiaduję, pieski przychodzą do mnie i mam takie widoki. Czyż nie pięknie? A w planach mam jeszcze wybudowanie drugiej szklarni w miejscu, gdzie stoi folia. Myślę, że będzie to bardzo ładnie wyglądało. Misiu, co ty tam przewracasz? Moja misia Kerry Blue chodzi za mną krok w krok. Tutaj już gęstwina powstała <laughs> na przodzie tej rabaty. Mała różyczka, Queen of Sweden. Czoski poprzesadzałam tam z tej rabaty, która jest przy altanie, tutaj tej drewnianej, tej naszej domku ogrodnika, to zabrałam stamtąd te czoski i przeniosłam je na tą rabatę. Tam mi one nie pasowały. Tutaj będą ostróżki kwitły, jeżówki. Kwitnie w pięknym wydaniu naparstnica biała. Będą również trawy swoimi kwiatostanami zwieszać się nad resztą roślin. I mam tutaj też posadzone różyczki rabatowe, fery. Przynajmniej fery jest ta w środku, taka będzie jasno-różowa.
A tu jeszcze raz rzut na tą moją oranżerię. I za moment zaczną przy niej kwitnąć ostróżki na niebiesko. Tutaj na różowo szałwie, a z tyłu przetaczniki. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Do następnego.